Witajcie, witajcie. Dzisiaj mamy sobotę, 27 kwietnia. Jestem w Sycynie. Właśnie tu się rozkręca kapela Wesoły Kwartet. Już tutaj mnóstwo gości się bawi. Piękna sala. Piękne dechy. To jest niewiele remiz, które mają dechy. Miłośnicy, można przytupać bezpiecznie. Właśnie. Zaraz, zaraz. Zobaczcie, jak to jest fajnie. Cóż można powiedzieć o Sycynie? No, Sycyna ma jeszcze bardzo ładną salę biesiadną. Jak się tutaj wszyscy strudzą tańcami, proszę bardzo. Można odpocząć, znani goście są. <laughs> Właśnie, tak. Herbatka zawsze tutaj jest. Także można tutaj się fajnie pobawić. No właśnie, teraz idziemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, ale muszę was na żywo <laughs> nagrać jeszcze.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Tak chcę pokazać jeszcze remizę w Sycynie. Zobaczcie, ta remiza. Także jest...
Wszystko pan nagrywa.
Tak, muszę pokazać widzom, wiesz, jak wygląda, nie?
Mało jest dzisiaj gości.
Ja nie jest tak źle jeszcze, nie jest tak źle, nie jest. Kochani, no tak widzicie, wygląda Sycyna, wspaniałe miejsce, miejsce narodzin Jana Kochanowskiego, ma w sobie, wiecie, bardzo ciekawą historię i to udokumentowaną. To, kochani, to jest jedna z najstarszych miejscowości w Polsce, bo mają papier, że to jest 800 lat. Kochani, pomyślcie, 800 lat, a jeszcze pewnie istniała Sycyna przed jeszcze dokumentami pisanymi, także magiczne miejsce, warto do Sycyny przyjeżdżać. Ja tu przyjeżdżam już 8 lat, także bardzo fajne tutaj są zabawy, wspaniały klimat i to jeszcze taki ludowizny. <laughs> Także pozdrawiam, życzę miłego oglądania relacji z Sycyny.